Cześć! W tej części poradnika chciałbym powiedzieć Wam troszeczkę więcej o deskach freeride'owych i o tym, jak należy je dobierać. Jeżeli jesteście na etapie pływania swobodnie w warunkach trzech czterech Beauforta, wchodzicie powoli w strapy, wchodzicie w trapez, chcecie się nauczyć manewrów ślizgowych, to z pewnością również zastanawiacie się nad doborem odpowiedniej deski. W tym momencie potrzebna jest Wam deska stricte freeride'owa. Są to deski w zakresie powiedzmy od stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu pięciu, stu sześćdziesięciu litrów, które różnią się odrobinę długością, szerokością oraz technologiami. Im deska szersza, tym generalnie szybciej wchodzi w ślizg, ale niestety w warunkach większego czopu, większego zafalowania i silniejszego wiatru jest deską troszeczkę mniej komfortową, ponieważ szybciej zaczyna ją podwiewać i tracimy kontrolę. Natomiast długość deski powoduje, że ta kontrola jest troszeczkę większa i jesteśmy w stanie płynąć szybciej, kontrolując jednocześnie dość dobrze deskę na halsie. Dla, dlatego ten kompromis trzeba sobie tutaj umieć wyważyć. Generalnie deski freeride'owe są tutaj dobrym kompromisem, powodują, e, znaczy dają możliwość e, dobrego, szybkiego wejścia w ślizg, ale także bardzo e, dużą kontrolę przy dużych prędkościach na halsie. Deski freeride'owe z reguły mają około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu centymetrów szerokości i około dwieście pięćdziesiąt centymetrów długości. Tak jak powiedziałem, różnią się również technologiami i tutaj będziemy mówić o wytrzymałości. Są deski, które zbudowane są z wielu warstw włókna węg-, włókna, e, szklanego, co powoduje, że będą troszeczkę bardziej wytrzymałe i odporne na katapy, na uderzenia o dziób, o burty. Natomiast niestety będą to deski troszeczkę cięższe, przez co również wolniejsze na halsie i troszeczkę słabsze we wchodzeniu w ślizg. Drugi rodzaj desek to deski, e, które zbudowane są z mniejszej ilości warstw włókna szklanego, a czasami jest to połączenie włókna szklanego i węglowego. Taka deska jest nawet do kilograma albo więcej lżejsza, przez to jest, e, po prostu szybciej wchodzi w ślizg, e, jest w stanie uzyskiwać lepsze prędkości na halsie, ale niestety będzie odrobinę mniej wytrzymała na uderzenia. Także wybór odpowiedniej deski to kwestia wyważenia kompromisu. Musimy zwrócić tutaj uwagę na szerokość, długość, a także technologię deski. Natomiast na pewno możemy podpowiedzieć Wam mniej więcej, za jakim litrażem powinniście się rozglądać. Jeżeli ważycie około dziewięćdziesiąt kilo lub więcej, powinniście szukać deski sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć i sto sześćdziesiąt litrów. Są to deski, które pozwolą Wam swobodnie żeglować, nawet jeżeli, e, wiatr będzie słaby, taka deska utrzyma Was na powierzchni wody, będziecie mogli łatwo wrócić do brzegu.
Jeżeli ważycie mniej niż dziewięćdziesiąt kilo, powiedzmy między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt, to warto poszukać deski sto trzydzieści pięć, sto czterdzieści pięć litrów, e, w tym zakresie. Natomiast jeżeli jesteście jeszcze lżejsi, czyli poniżej siedemdziesięciu kilo, to polecam Wam rozglądać się za deską w okolicach stu dwudziestu pięciu litrów. Mam nadzieję, że pomogliśmy. Zapraszam Was do obejrzenia poradnika, gdzie pokazujemy i opowiemy, jak dobrać właściwie freeride'owy żagiel. Dzięki, cześć!
No i tu.